Pod ostatnim filmem pojawiły się dziwne komentarze, więc zaraz Wam to pokażę. I koniecznie sprawdźcie ostatniego TikToka, tam problem śledzenia został rozwiązany w sekundę. Wchodzimy sobie w ustawienia profilu. Klikamy ustawienia i prywatność. Następnie klikamy ponownie ustawienia. I teraz mamy ustawienia wyszukiwania. Wchodzimy i wystarczy wpisać aktywność. I teraz pojawi Wam się Twoja aktywność poza platformami Meta. Klikasz i poprosicie o hasło, gdy klikniemy ostatnią aktywność. W tym miejscu możemy już to usunąć i również to odłączyć, a klikając tu sprawdzimy, co nam zebrało. No ale będzie chciało hasło. Nie wpiszę, bo by trzeba zrobić cięcie i za chwilę geniusze z komentarzy będą mówić, że to jest inna aplikacja i dlatego jest cięcie. I jak zawsze koniecznie podaj dalej i nie bądź dętka, obserwuj Arentka.